Cześć kochani, witam was na luźnych wrzutach. E, <laughs> przepraszam, muszę wytrzeć oczy, w ogóle jestem mm, po powrocie z urlopu, nagrywam to w ostatniej chwili, e, żeby zaraz puścić, żeby jakieś luźne wrzuty były. Czuję się dosyć zmarnowany, jak to zwykle bywa, kiedy trzeba wrócić do deszczowej rzeczywistości mm, i też publikować rzeczy na kanale ulubionym, naszym kochanym dobrorzutowym, więc postanowiłem się przemóc i zamiast napisać posta, że dzisiaj nie będzie luźnych wrzut, to jednak jakieś, e, <laughs> jakieś nagrać szybko, w miarę i sprawnie. Czy będzie szybko i sprawnie? Będzie szybko, nie wiem, czy będzie sprawnie, ale koniec już tego ramblingu mm, rozgrzewkowego. Chciałem dzisiaj, kontynuując e, jakieś wewnętrzne poczucie radości, że udało mi się nagrać w miarę praktyczne luźne wrzuty, spróbuję pójść za tym ciosem i nagrać dzisiaj kolejne luźne wrzuty o jakimś takim mechanizmie ze skrzyneczki majstra gry, którego używam, może czasem nadużywam, ale który sobie cenię, i powiedzieć kilka słów o tym, dlaczego e, moim zdaniem jest fajny i do czego może się przydać i w jaki fajny sposób można go używać, dla jakich efektów na sesji. Skoro klikaliście w miniaturkę lub widzicie tytuł, to wiecie, że będę mówił o tak zwanych kościach zasobów, chociaż w tym momencie to jest już trochę mylące określenie, bo ten mechanizm stał się szerszy, ale trzymajmy się tej nazwy historycznej i, i później najwyżej wyjaśnię, dlaczego te kości to już jest coś znacznie większego. Okej, więc o co chodzi? Kości zasobów po raz pierwszy pojawiły się w grze Black Hack i od tamtego czasu, a to już było jakieś dziesięć lat temu, chyba więcej, może mniej trochę, robią dość dużą karierę. Pojawiły się na przykład, zostały zaadaptowane do Forbidden Lands i tam się chyba pojawiły po raz pierwszy w jakimś takim mainstreamie er pe gowym. No a w tym momencie dużo, dużo gier ich używa. Niektóre są w ogóle całe prawie że oparte o ten mechanizm i stosują go do wszystkiego, na przykład Macchiato Monsters, który jest takim trochę O S R-owym, O S R-owym próbą stworzenia wypadkowej między black hackiem a white hackiem. Ale na przykład w grze, która mnie ostatnio zaciekawiła, w takim cross-kulturowym stworku pomiędzy gdzieś P B T A a O S R-ami, który się nazywa Fallen i jest grą o graniu w osiemnastym wieku, co jest moim konikiem ostatnio. Tam też ten mechanizm kości zasobów jest gęsto używany. To jest część historyczna.
i faktu- faktualna za nami. Co to są te kości zasobów? Kości zasobów, i na razie wytłumaczę to właśnie na zasobach, żeby było łatwo, jak załapiecie ideę, to już będzie później z górki. To taki sposób mierzenia właśnie zasobów, no w Black Hacku, który jest O S R-em, jest jasne, że, że o to chodzi. Takich na przykład jak tak zwanych po angielsku ładnie consumables, czyli takich jak żywność, woda, strzały, jakieś tam, nie wiem, naładowania różdżki. No już, ale trzymajmy się tych strzał, strzał pocisków i żywności, bo to jest taki, i pochodni, o, pochodni koniecznie. O co chodzi w tym mechanizmie? Chodzi o to, że zamiast liczyć konkretną ilość użyć jeden do jeden, na przykład mam pięć racji żywnościowych, mam dwadzieścia strzał, przypisujemy danej, danej, danemu zasobowi kość. Zwykle jest to kość pomiędzy K dwanaście a K cztery, chociaż tutaj zdarzają się i K dwadzieścia. I teraz za każdym razem, im, oczywiście im mamy więcej danego zasobu, tym kość jest wyższa, to po pierwsze. Po drugie, za każdym razem, kiedy używamy danego zasobu, chociaż to mo- oczywiście zasady mogą określać to różnie, czasem na przykład za każdym razem, kiedy wystrzelimy strzałę, będziemy rzucać kością na strzały, czasami po walce, gdzie strzelaliśmy. Różne gry różnie do tego podchodzą, ale generalnie za każdym razem, gdy zużywamy dany zasób, rzucamy tą kością aktualną. Jeśli wypadnie wynik jeden lub dwa, tak jest przynajmniej w oryginalnym Black Hacku, ale to też o tym powiemy później, że niekoniecznie musi tak być, ale jeśli wypadnie wynik jeden lub dwa, to kość obniża się, czyli następnym razem nie mamy już K dwanaście, ale K dziesięć. I tak dalej, i tak dalej. Kiedy zejdzie nam do K cztery, no to w przypadku K cztery już jest połowa szans, że kostka spadnie nam, a kiedy znika nam, kiedy najmniejsza kostka nam się redukuje, no to zasób się wyczerpał. Myślę, wydaje mi się, że dość prosty mechanizm do zrozumienia, jak działa i on przede wszystkim miał za zadanie wtedy, no i ma też do dzisiaj, zachowanie pewnego e, poczucia, pewnego napięcia związanego ze zużywaniem się zasobów, e, a nawet podkręcenia go przez dodanie tego elementu niepewności, e, ale jednocześnie zachowując pewną ogólną, pewien, pewien ogólny realizm tego, że zasobów ubywa i możemy długo nimi mądrze gospodarować, ale ostatecznie rzecz biorąc prędzej czy później zaczną się zużywać. I tutaj <laughs> jak, jak nie, nie trzeba być matematykiem, żeby łatwo zauważyć, że ten mechanizm sprawia, że im rzeczy jest mniej, tym szybciej się zużywają. To oczywiście nie jest prawda o świecie w taki ścisły sposób, ale musicie przyznać, że jest w tym e, Jest to pewna karykatura dość, dość powszechnej właściwości psychologicznej, jaką ma zarządzanie rzeczami, więc, więc tak to mniej więcej, tak to mniej więcej działa i w Black Hacku te kości służyły właśnie do, do zarządzania mm, takimi zużywalnymi zasobami. Natomiast ym, ten mechanizm się spodobał wielu game designerom i mistrzom gry i zaczął być używany w nieco innym kontekście, a więc do mierzenia ogólnie rzeczy, które zmierzają w jakimś kierunku pod wpływem pewnych działań, natomiast nie jesteśmy w stanie dokładnie określić, ile kroków jest potrzebnych, żeby się udało. Taki zegar bladesowy, ale z tym elementem yy, niepewności, który sprawia, że nigdy nie jesteśmy pewni, czy nam się go uda jakby zakreślić, a więc zmienić kość na mniejszą. I wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo fajny mechanizm do tego, żeby symulować różnego rodzaju działania czy zdarzenia w fikcji, które, których ogólny przebieg da się mniej więcej zaplanować albo zrozumieć, bo to niekoniecznie musi być coś, co robią albo czym zarządzają bohaterowie graczy, ale jednocześnie nie sposób jest po, po prostu analitycznie i z, z absolutną pewnością wyszczególnić kroki, które należy wykonać, żeby dana rzecz została zrobiona, zużyta, osiągnięta. A więc jest ten pewien element, w którym albo nie da się ogólnie ocenić co do w każdym detalu, jak daną, jak się z daną rzeczą obchodzić, jak ją zarządzać, albo teoretycznie da się, gdybyśmy zeszli na ogromny poziom ziarnistości, ale w naszej kampanii na przykład, czy w naszej kampanii akurat w kwestii dotyczącej danego wątku nie chcemy wchodzić w aż takie szczegóły, nie chcemy wchodzić w aż taką ziarnistość i wolimy e, lekko to zabstraktyzować. E, Jakie rzeczy mam na myśli? Bo na razie o kościach zasobów myślimy w ten sposób, że e, im mamy wyższą, tym mamy więcej zasobów, więc tym lepiej. Ale wystarczy, że odwrócimy ten mechanizm i na przykład kość zasobów, spadanie kostek zasobów nie jest czymś, czego nie chcemy, czyli nie jest czymś, czego chcemy unikać i uważać, ale, ale jest czymś, co reprezentuje jakąś dużą rzecz, z którą musimy sobie poradzić. O, na przykład zrobienie projektu, że tak sięgnę po takie nazwy z gier Forged in the Dark, ale no nieprzypadkowo te gry są bardzo inspirujące, jeśli chodzi o myślenie o różnych działaniach downtime'owych. Czyli na przykład moja postać chciałaby w downtime'ie W ogóle w wielu downtime'ach potencjalnie, na przykład w jakiejś kampanii o zarządzaniu twierdzą, chciałaby na przykład hmm, o, zyskać sobie sympatię starszyzny w wioski w okolicy. W okolicy jest wioska, nasza drużyna zarządza twierdzą i ci wieśniacy są nieufni. Nie podlegają nam wprost, ale jednocześnie y, mamy niby nad nimi jakąś władzę, ale to jest taka władza typu, że jak tylko się odwrócimy plecami, to nie wiadomo, co zrobią, więc chcemy ich sobie zjednać. Jeden z bohaterów graczy bierze to na siebie. Y, I teraz kości zasobów są dobrym rozwiązaniem dla takiej rzeczy, dlatego że trudno powiedzieć, co to znaczy zjednać sobie wioskę. Na pewno bycie dla nich miłym i uczynnym i traktowanie ich z szacunkiem pomoże. W sensie ogólnie wiadomo, co należy robić. Powiedzmy, prawda? Ale trudno powiedzieć, kiedy to się właściwie wydarzy. Nie wystarczy zrobić tych trzech rzeczy. Znaczy, oczywiście można zarządzić tym procesem w taki sposób, zrobić tego rodzaju minigierkę. Nie ma w tym nic złego, natomiast chodzi mi o sposób, w którym my nie chcemy yy, albo sami nie wiemy, co wymyślić jako M G, jakie dać ostateczne warunki, albo czujemy, że to byłoby trochę głupie, naciągane, takie planszówkowe. Więc mówimy, wieśniacy są nieufni na K dziesięć. I teraz, kiedy gracz w downtime podejmuje działania zorientowane na yy, przełamywanie tej nieufności, to mistrz gry po takim akcji downtime'owej może pozwolić mu rzucić kością, która spadnie albo nie spadnie. Na pewno, yy, yy, na pewno sytuacja nie powinna się pogorszyć, chociaż można wprowadzić na przykład mechanizmy w rodzaju, że jeśli wypada najwyższy wynik na danej kości, to dzieje się coś nieoczekiwanego. Jeśli chcemy, żeby kości spadały, to raczej coś złego. Jeśli chcemy, żeby kości nie spadały, to raczej coś dobrego. Natomiast taki joker czasem się w tych różnych mechanizmach kostkozasobowych pojawia. Ale to na razie zostawmy na boku. Rzecz w tym, że jeśli gracz mówi, co robi w fikcji, żeby tych wieśniaków pozyskać, to mistrz gry może powiedzieć, okej, no to rzuć sobie faktycznie raz. Tutaj pytanie, czy jeśli graczowi się nie uda raz czy drugi na K dziesięć, to nie pojawi się frustracja? Potencjalnie tak. Ale przez to, że mistrz gry nie mówi po prostu nie udało ci się, tylko ten mechanizm jest gdzieś na stole, to gracz wie, co się dzieje i jest wszyscy przy stole jesteśmy w stanie łatwo zracjonalizować sobie, dlaczego to nie wystarczy. Ba, kość może dać pewną inspirację do fikcji, typu skoro to podejście nie działało, to może trzeba się tutaj czegoś dowiedzieć, żeby zrozumieć, co tych ludzi może przekonać, co tych ludzi może jakoś rozmiękczyć. Więc fakt, że wiadomo, jak działa ten mechanizm, moim zdaniem pozwala tę frustrację ograniczać, ale jednocześnie to jest kluczowe, przynajmniej z perspektywy, w jakiej ja prowadzę.
Najważniejszy jest ten in-, input fikcji, to znaczy to, trochę jak z ruchami w P B T A, gracz najpierw musi zrobić coś, co w ogóle pozwoli mu rzucić ten rzut. Nie może powiedzieć, jadę do wioski i chcę rzucić kością K dziesięć. Okej, znaczy może tak być, jeśli chcemy naprawdę bardzo szybko. Jadę być miły, albo jadę rozdać pieniądze. Ale jeśli już mówi na przykład jadę rozdawać pieniądze, to już powiedział, co robi. My nie musimy opisywać dokładnie jej sceny, ale gracz powiedział, co robi w fikcji, a M G wycenia to na rzut lub jego brak. No ale właśnie, na rzut lub jego brak. Ale patrzcie, ile mamy tu em-, y, możliwości jako majster gry. Przede wszystkim możemy za naprawdę świetne pomysły dać automatyczne obniżenie kostki. A więc powiedzieć, wow, spada na K osiem, nie rzucaj. Jeśli na przykład gracz albo wymyślił coś fenomenalnego, albo trafił dokładnie w sedno, trochę intuicyjnie, albo może zdobywając jakieś informacje na temat tych ludzi, zrobił dokładnie to, czego oni by oczekiwali, nie rzucajmy. Możemy, jeśli skala tego pomysłu nie jest aż tak duża, nie chcemy aż tak ułatwić, możemy dać ułatwienie w tym rzucie. Na przykład. Ale możemy też wyceniać różne działania w fikcji na różne sposoby bonusów. Możemy na przykład, jeśli gracz pozyska lokalnego druida, który się cieszy dużym autorytetem, możemy powiedzieć, ok, odtąd twoje kości spadają na jeden, dwa, trzy, cztery, a nie na jeden, dwa. Można? Można. Ile to dokładnie prawdopodobieństwa? Nie mam pojęcia i nie potrzebuję wiedzieć. Ważne, że wszyscy przy stole wiemy, że szanse wyraźnie się zwiększyły. Działania w fikcji miały znaczenie. I ten mechanizm sprawia, że właśnie dużo jest tego typu możliwości. Możemy oczywiście dać utrudnienie. Możemy czasem stwierdzić, że na przykład gracze zrobili coś takiego, że projekt upada. Albo na przykład każdy rzut jest utrudnieniem. Albo na przykład każdy rzut jest utrudnieniem, a spada tylko na jeden i dopóki gracze nie wymyślą w fikcji sposobu, na przykład nie dowiedzą się, w czym rzecz, jak ten stan rzeczy zmienić, to projekt będzie szedł jak po grudzie. Mechanika tutaj ma oddawać przede wszystkim fikcję. Ten rodzaj mechaniki, ten, ten sposób używania kości zasobów z jednej strony jest abstraktyzacją pewnego procesu, ale z drugiej strony jest abstraktyzacją, która musi się cały czas kontaktować z fikcją. To znaczy my musimy fikcję przekładać na tę mechanikę. Ona nam daje tylko ramę, żebyśmy nie byli cały czas na gębę, ale jednocześnie musimy wprowadzać tam cały czas inputy z fikcji, inaczej to nam się odklei. W sensie stanie się mechanizmem planszówkowym. A moim zdaniem elastyczność i taka robustność kości zasobów sprawia, że tak właśnie nie musi być, że to może być dobry kompromis pomiędzy yy, korzystania z mechaniki kości, kości i yy, losowości, natomiast yy, przy takim ciągłym stykaniu jej z fikcją i sprawianiu, że fikcja cały czas będzie przodem i będzie miała wpływ na to, jak my tego mechanizmu będziemy używać. Na przykład kompetencje bohatera gracza mogą mieć wpływ na to, że na przykład zawsze rzuca z ułatwieniem. Eee, Przekonanie kogoś, dobry przykład, ale innym przykładem jest oczywiście praca nad jakimś wynalazkiem. Co to znaczy wynaleźć wynalazek? No nie wiemy, ile potrzebujesz na to czasu. Możemy zrobić zegar, ale te kości wydają mi się tyle ciekawsze, że właśnie pozwalają na różnego rodzaju manipulacje, a też wprowadzają to napięcie, wprowadzają to poczucie, że nigdy nie wiadomo, ile czasu na to potrzebuję, więc muszę sobie ten czas wygospodarowywać. Zauważcie, jeśli, jeśli na przykład w jakimś tam schemacie czasowo-downtime'owym, żeby móc w ogóle rzucić kością na jakiś projekt, kością zasobów, potrzebujemy całej wachty, to cały ekosystem czasowy dookoła nam zaczyna mieć na to wpływ. Przykład, przykład. Gracz pracuje nad zaklęciem. Eee, przyznaliśmy mu K dwanaście na start, bo to trudne zaklęcie. I za każdą wachtę pracy nad zaklęciem w niezłych warunkach, w, yy, powiedzmy, że sobie wynajął jakieś tam laboratorium, yy, rzuca kostką zasobów. Ale dzień wcześniej chciał siedzieć w karczmie i rozpytywać się o plotki. Cofnijmy się do poprzednich luźnych wrzut, możemy dać mu wybór. Słuchaj, możesz to robić, ale na jeden, dwa, trzy wypijesz jeden kubek wina za dużo i będziesz rzucał na utrudnienie swoim projektem zaklęcia jutro. Bo będziesz miał kaca. A to nie jest praca, przy której chcesz mieć kaca. Proste, proste. I gracz od razu czuje, w sensie przede wszystkim przodem idzie fikcja, ale gracz czuje, jak ta fikcja, co ta, o co ta fikcja zazębia się w tych naszych mikrosystemach. I, i uzyskujemy, mamy dość proste suwaki, dość łatwy, zrozumiały mechanizm, który bardzo łatwo można dostosowywać i house rulować, bo a, a gracze czują, w którą stronę są zmiany, w sensie to nie jest gdzieś z jakąś magiczną zasłoną, a jednocześnie nie jest to rzecz z porządku mechaniki, której trzeba się nauczyć. Jest to coś, co każdorazowo możemy graczom wytłumaczyć. Możemy wprowadzić kości zasobów w połowie kampanii na dowolnym systemie i gracze bardzo szybko zrozumieją, w czym rzecz. Yy, więc yy, zauważcie, teraz mówiłem o rzeczach, kiedy chcemy, żeby kości zasobów spadały. Ale na przykład kością zasobów, yy, której nie chcemy, żeby spadały, tak jak zasób, jest czyjaś cierpliwość. Możemy tak na przykład zrobić w ten sposób yy, morale naszych pomocników, ale nie takie bitewne, tylko lojalność. Wynajęliśmy sobie gościa do noszenia pochodni i zasobów. On ma jakąś osobowość, jakieś swoje cele. Chce, żeby mu było zapłacone. I jego cierpliwość jest na K dziesięć, bo zależy mu na pieniądzach i jest gotowy dużo znieść, ale też znowu bez przesady. I za każdym razem, kiedy my z tą cierpliwością igramy, mistrz gry może zresztą nas uprzedzać, dawać nam hinty albo powiedzieć wprost, słuchajcie, widzę, że potrzebujemy odpalić mechanikę cierpliwości tego gościa, bo nieźle go eksploatujecie. Jesteście dla niego mega niemili. K dziesięć. Przy najbliższej sytuacji, kiedy zrobicie coś, co będzie dla niego niefajne, rzucimy tą K dziesięć.
Na jeden, dwa, trzy spada na K osiem. I zaczyna się. Można oczywiście ją podwyższyć. Nie wiem, może, może potrzebuje podwyżki, może potrzebuje rozmowy przy ognisku. Może potrzebuje jednej wachty wolnego. Nie wiem, zauważcie, że wprowadzając pewien mechanizm, który ma formę zegara, ale jednocześnie takiego zegara, nad którym nie mamy pełnego panowania, dzieją się ciekawe rzeczy, bo właśnie ten mechanizm instaluje te mikrowybory, o których mówiłem poprzednio. To znaczy, może nie spadnie. Zaryzykujmy, rzucę K dziesięć tylko na jeden, dwa, trzy. Nie? Wiecie, o co chodzi. I pojawiają się w, te, w to mięso R P G-ów, dla mnie przynajmniej, takich, jakie ja staram się propagować, na tych, pojawia nam się w, w, w tej całej sytuacji. Bardzo łatwo się generuje. Uzyskujemy właśnie ramę, żeby być fair z graczami, ale jednocześnie władzę nad tym, żeby ten mechanizm dostosowywać do fikcji. Moim zdaniem to jest bardzo dobry złoty środek. I to nie dotyczy oczywiście tylko, mm, tylko yy, kości zasobów, ale dzisiaj chciałem powiedzieć o nich, żeby starać się przynajmniej robić te luźne wrzuty nieco praktyczniejsze. Mógłbym o nich mówić długo, ale już zaczynam uciekać myślami, a wiecie, jak to jest po urlopie, kiedy się wraca i trzeba się zająć milionem różnych rzeczy, więc zanim zacznę mówić bez sensu i stracę uwagę, zakończę. Dzięki, trzymajcie się, dawajcie łapkę w górę, dawajcie komentarze, ee, polubiajcie wszystkie nasze kanały, dobre rzuty, dobre rzuty sesje, luźne wrzuty. Mm, I jeśli wam się podoba to, co robimy, to rozważcie Patronite'a, bo mamy takie, takowego i można nas wspierać. I śledźcie temat epopei romantycznej gry przygodowej. Cześć.